Witajcie moi drodzy. W tym filmiku pokażę, jak dostać się na południowe wybrzeże oraz jak znaleźć fragment mapy właśnie tego rejonu. To jest właśnie cały ten południowy obszar poniżej cmentarnej równiny. Możemy tam wyruszyć praktycznie na samym początku D L C, ale trzeba przyznać, że droga jest dość dobrze ukryta. Nie jest to oczywiście jedyna droga, aby dostać się na te rejony, ale zdecydowanie najszybsza i najmniej kłopotliwa. Ruszymy od miejsca łaski zaraz za mostem, czyli fasada zamku. I na początek udajemy się na południowy wschód. I teraz prosto do jaskini. I dotarliśmy do nowego miejsca łaski, początek rzeki Ellak. Następnie ruszamy dalej przez jaskinię w tym samym kierunku. Teraz prosto w stronę wodospadu i musimy tutaj uważać, skacząc po półkach, aby nie spaść na dół i się nie zabić. Ze względu, że nagrywam to na levelu pierwszym, to będę musiał zabić tutaj parę tych ptaków, aby mnie po prostu nie zone-shotowały atakiem od tyłu, tym swoim naprowadzanym ogniem duchów.
No i docieramy do następnego miejsca łaski, dolny brzeg rzeki Elak. Kolejny wodospad i trochę parkouru i dotrzemy już do jeziora, po którym spaceruje sobie następny koksownik. Przebiegamy sobie boczkiem, aby nie wdać się w walkę z tymi naelektryzowanymi owcami. I tym sposobem docieramy do Modrego Wybrzeża. I tu już można eksplorować całkowicie nowy rejon. No i stąd mamy już prostą drogę do fragmentu mapy. Ja tutaj pobiegnę jednak troszeczkę bokiem, aby nie zahaczyć o smoka.
No i tym sposobem dotarliśmy do obelisku z fragmentem mapy. Mapa Południowe Wybrzeże. Urzekający widok niesamowicie niebieskich kwiatów połączony z wyrzucanymi na brzeg ogromnymi kamiennymi sarkofagami. Na wschodzie pomiędzy chmury wznosi się wyszczerbiony szczyt. No i to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.